Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnej sondzie ulicznej. Tym razem pytaliśmy radomszczan i osoby odwiedzające Radomsko, co sądzą na temat nowego taryfikatora dotyczącego punktów karnych, jaki wszedł w życie z połową września tego roku.
No trudno mi powiedzieć, jeszcze nie miałam do czynienia. Wolałabym nie mieć.
Myśli Pani, że to będzie taki troszkę straszak na tych, którzy jeżdżą zbyt szybko i niebezpiecznie?
Myślę, że tak.
Nie wiem, trudno mi jest powiedzieć. Niech się wypowiadają ci, co częściej jeżdżą. Ja jeżdżę na małych odległościach.
Trzeba jeździć bezpiecznie, trzeba jeździć wolno.
Pan myśli?
To ja jeżdżę.
Myślę, że jeżeli ktoś nie popełnia wykroczeń, to te kary nie są mu straszne, a jeżeli faktycznie ma to zapewnić jakiś rodzaj bezpieczeństwa, to na pewno takie kary, a może i nawet mocniejsze są potrzebne. Myślę, że za mało też mówi się o tym, że ubezpieczenie OC będzie też uzależnione od ilości tych mandatów, więc generalnie chyba jest najlepsza recepta na to po prostu jeździć zgodnie z przepisami.
Szczerze mówiąc, znaczy może z tego względu, że jestem pośrednio powiązana z transportem, co ja na ten temat mogę powiedzieć? Na pewno powinna być inaczej oceniani kierowcy zawodowi, bo powiedzmy przykładowo, ktoś wyjeżdża tylko w czwartek na rynek, zna swoją drogę, więc, a jeżeli się pokonuje tysiące kilometrów, więc wiadomo, że większe szanse ma na uzyskanie mandatu i powtórzenie, chociaż no nie ulega wątpliwości, że no kierowcy jeżdżą zbyt szybko i nieuważnie. Więc nie można jednoznacznie powiedzieć, że jest to niedobre. Na pewno w wielu przypadkach nie będzie piratów drogowych.
Niech robią, bo ludzie po prostu zapomnieli się, jak jeździć. No.
Myśli Pan, że to będzie taki straszak na kierowców?
Raczej tak. Ja mieszkam na wsi, co powinno się jeździć 50, jeżdżą, podejrzewam, po 70, po 90. I dzieci małe chodzą 5-6-letnie i to się nie przejmują tym.
Nie płaciłem mandatu, także <laughs> trudno mi powiedzieć.
Nikogo to nie cieszy na pewno, no ale <laughs> trzeba się do tego dostosować, nie ma wyboru.
Myśli Pani, że to te wysokie kary będą takim straszakiem na kierowców niektórych, którzy szaleją za kierownicą?
Myślę, że nie. Myślę, że szkolenia, tłumaczenia od najmłodszych na pewno byłyby lepszym rezultatem.
Wszystko jest bat na kierowców tylko.
Pan uważa, że to zmieni coś w jeździe kierowców? Będą bardziej uważni?
No może będą, no ale wie pani, to raczej trzeba jakoś prowadzić po prostu no naukę jakąś tam, szkolenia czy coś, a nie tam takie tylko karami to do niczego nie dojdziemy.